Dalej jest A jak autonomia, poczucie wolności, kontroli nad tym, co robimy w czasie wolnym, możliwość dokonywania wyboru, niezależność. Robimy to, na co mamy ochotę, a nie to, co powinniśmy albo co akurat wypada. To właśnie poczucie autonomii jest kluczowe do tego, żeby odpoczynek faktycznie nas cieszył, a nie był kolejnym punktem na liście zadań. Może zaciekawi Was fakt, że autonomia w czasie wolnym silniej koreluje z dobrostanem niż autonomia w pracy. Badania pokazują, że kiedy angażujemy się w aktywności zgodne z naszymi zainteresowaniami, a nie dlatego, że ktoś nam kazał albo wszyscy to robią, rośnie nie tylko nasza satysfakcja z życia, ale też poczucie sprawczości. Zauważcie, że w tym kontekście problemem może być już zarówno konieczność zrobienia zdjęcia z krzywą wieżą, jak i szczegółowy harmonogram zwiedzania przygotowany przez przewodnika. Mówiąc prościej, robisz coś dla siebie, czujesz się lepiej, świat staje się trochę fajniejszy.